Witam w kolejnym odcinku z Papers, Please, 10. dzień. Mamy 2 grudnia 1982 roku. Kolechańskie porządki, wielka czystka. Seria zniknie bez śladu. Okej, czyli coś w stylu jak za czasów Związku Radzieckiego zapewne. I późniejszej Rosji. Tam też dużo ludzi znikało w międzyczasie. Mamy tą kartkę, trochę nas ona nie obchodzi. No bo tak jak mówiłem, my chyba idziemy tutaj urzędowo, żeby mimo wszystko mieć pewność, że nasza rodzina będzie w dobrym stanie, nie tak jak w Beholderze skończyła się. Nie będę ukrywał, parę dni nie grałem, także jestem trochę... Więc? Wy jesteście tu inspektorem. To znaczy, że jestem za was odpowiedzialny. Utrzymanie upomnienia 10. Może poleganie na loterii było błędem, niech to was zmotywuje. Ministerstwo przyjmuje wyróżnienie za dostateczność. Powiesicie to na ścianie, za 10 dni zjawia się ponownie. Nie przyniesie mi wstydu, okej. Niech żyje Arstoczka. No dobra, powieszę sobie. Dziś odwiedzi was szef wydziału we wschodnim Grestin. Zachowujcie się godnie, niech żyje Arstoczka. Okej, nic tutaj nowego nie wleciało. Mam jakąś nagrodę za fakt, że nie najlepiej mi idzie, chyba. Jakie mamy zasady teraz? Paszport, mieć dowód osobisty, Arstoczka, zgoda na wjazd cudzoziemcy, zezwolenie na pracę, zero kontrabandy, wiadomo. I pełnomocnictwo dla dyplomatów. No i spoko, lecimy. Mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Mieliśmy lekki zapas pieniędzy, więc no oby to wystarczyło. Nie mamy tak, Antegria, już tutaj trzeba pamiętać. Antegria, Outer Grouse, Outer Grouse, kobieta się zgadza. Cel odwiedziny, tak, po prostu na kilka miesięcy, zgadza się, ważna do 24. Tak, tak. Berko Cameron, Herko? Niezgodność. Te personele się nie zgadzają, mam wiele imion. Okej, odcisk palców daj mi. Okej, się zgadza, tylko dla pewności tutaj dane zgodne, spoko. Kobieta, urodzenie. Tutaj się zgadza, legitymacja, spoko. Wchodzisz. Lecimy, kolejna osoba. Dokumenty. Obristan Arstoczka? No ale to nie jest zgoda na wjazd. Czekaj, no bo to jest Arstoczki, no to... Jezu, zasady.
Obywatele, dokument osoby. Okej. A bo to jest Obristan, dobra, dobra, dobra. Pomieszałem się, pomieszałem się. Obristan ma podobny do Arstoczki, wydaje mi się. Skal się zgadza, mężczyzna się zgadza, wygląd też. Odwiedziny zgadzają się, 2 miesiące się zgadzają. Ważne, oj, data. No niestety pan nie wejdzie. No słuchaj, nie moja wina, że masz za dużo na głowie. Przy takich rzeczach trzeba myśleć. Tutaj mamy panią jakąś. O, nie ma paszportu. Zabrali paszport. Wypad. Nie, nie ruszam się stąd. Areszt. Szkoda, bo to czas, nie? Czas mi leci na tym areszcie za każdym razem. Zgadzam się, wpadnę w szał jak dziki tygrys, mam święte prawo przebywać w Arstotzce. Myślicie, że to żart, ale tygrysy nie żartują, przepuśćcie mnie. Cios w głowę. Wynoszą normalnie babę. No i dobrze. Dokumenty. Mamy tutaj import. Dołączyć do żony. Imigracja na zawsze. Sunkejdo, Sunkejdo, Bekirow, Yusuf. Mężczyzna, no zgadza się, wygląd się zgadza. To się zgadza, 18. Oj. Niestety paszport jest niezgodny. Niestety, no. Jak to jest, że ci ludzie mają dokument dobry jeden, a drugi nie? Jakby, że nie zwrócili na to uwagi na przykład. Zwłaszcza przy takich, no, regułach tutaj, no, jest dość twardo, tak, na granicy, żeby przejść. Więc jak to jest, że oni nie pomyśleli o tym, żeby... Okej. Okay. Zostanę tylko przez 2 tygodnie, przez tranzytem, okej. Żeby to zobaczyć po prostu. To się zgadza. Anthony. Okej. No dobra. Nie wiem, tak... No, niech będzie. Chyba że tam było płeć i nie zwróciłem uwagi. No właśnie, okej. Nasi agenci są gotowi. Zaczynamy jutro. Pozwól mi przejść. Co to jest? Następny. Nie ten. Walić to. Republia.
O! Dobrze widziałem. Personale się nie zgadzają, mam dwa różne imiona. No to daj mi, ja to w międzyczasie sobie sprawdzę. Okej, no ma faktycznie. Mapa regionu, Republia, Truglorian, Truglorian. Kobieta, data się zgadza, to się zgadza. Odwiedziny 3 miesiące się zgadzają, idziesz dalej. A, no tak. Dokumenty proszę, Kolechia. Wedor się zgadza, kobieta się zgadza, wygląd się zgadza. Tutaj się wszystko zgadza. Imigracja zgadza się, 20. Pięknie. No i można mieć wszystkie dokumenty dobrze? Można. Nie wiem, czy to nie jest... Nie, jeszcze mam trochę czasu, dobrze. Tranzyt się zgadza. Kolechia, Jurko City. O kurde, trochę wygląd inny. To przez operację. Okej. Oj. Nie wiem, o czym mówicie, no to areszt. Tego pana też nie znamy. Co to jest? Won. No i spoko. Mamy tutaj impor. Mapa, impor. Hajhan się zgadza. Tutaj tak. Się zgadza, wygląd się zgadza. Imiona się nazywają, zgadzają. Daty są też poprawne. Imigracja chyba się zgadzała. Tak. Idź dalej. Kolejny, jeszcze jednego zdążymy chyba. No, jeszcze jednego i już następny sobie nie zdążymy niestety. No, tak bywa. I tak nie najgorzej jak po takiej przerwie. Wedor, mężczyzna, wygląd się zgadza. Imię, nazwisko się zgadza. Wedar? Oj! Nie zgadza się. Dawaj, dawaj, szybko, szybko. A dobra, areszt, racja. Szybko, szybko, jeszcze jednego chociaż chcę. Szybko, szybko. O dobra, git. No już następny nie zdążę, bo już teraz jest koniec na pewno. Ale, no właśnie. Ale tutaj jeszcze zdążyłem jedną osobę. Antegria.
Outer Grouse. Outer Grouse się zgadza. Odwiedziny, kilka tygodni. No miesiąc zgadza się, odwiedziny się zgadzają. Ale niestety ten legitymujący się numery się nie zgadzają dokumentów. Ach, te areszty, tak, tak, wspaniale mieć zarobek dodatkowy. Albo to by było tak i chyba to drugie imię. Ale no to i tak mówię. Raczej nie będziemy zwracać na to uwagi. Czy ja chcę ulepszenie? Mogę, mam dużo kasy. Mogę wziąć. Idź spać. Antegria szpieguje swoich. Informator ucieka z kraju. Kradzież z MPL. Skromny łup złodziei. 3 grudnia mamy. Ktoś nam tu przyjdzie, czy nie? Chyba nie. Włamanie do biura MPL pomogło doprowadzić do wycieku wzorów oficjalnych pieczęci. Nie skradano niczego ważnego, jednak nasz wywiad sugeruje, że fałszerze mogli znacznie podrabiać państwowe dokumenty. Państwowe dokumenty. Fałszerstwo. Upewnić się dwa razy, że przedstawione dokumenty opatrzone poprawną pieczęcią. Połączcie niewłaściwą pieczęć lub jej brak z odpowiednim wpisem w rozdziale księgi. O, do kita, bo teraz będę musiał wchodzić tu i w to, nie? Tak samo zaś... Gdzie to jest? Dowód osobisty? Nie, to nie ma. Zezwolenie na pracę ma. Nie, pełnomocnictwa nie ma, okej, czy tylko zezwolenie? No dobra, no jakoś trzeba będzie sobie poradzić z tym, nie? Pierwsza osoba zazwyczaj jest git, jeśli się nie mylę. Wygląd się zgadza, to się zgadza. Nieważne. Jaki git, człowieku. Dokumenty, zgoda na wjazd. No właśnie. To fałszerstwo. Ale pierwszy raz w ogóle chyba tak, że ten... Jezu, no trzeba te areszty, bo... Chociaż tylko, czy one się opłacają, skoro one są takie dłuższe? Nie wiem. Dziadek. Dane się zgadzają. Obristan. Ty. Witaj, przyjaciel, dobrze, dziś jest mój dzień. Spójrz na świetne papiery, nie było łatwo ani tanio. Ty, no kurde. Skal, skal. Tu się zgadza, data się zgadza. Tranzyt 2 dni. Ty, no dziadzia. No i patrzcie. 10 dni mu to zajęło ponad. Ale udało mu się. O! Żetonik. Mam żetonik. Postawię sobie tutaj. No coś... Już na sam start. Kolechia.
Kolechia Wedor się zgadza, kobieta się zgadza. Okej. Odciski palców się za to nie zgadzają, więc areszt. Dobra, dobrze wiesz, co się dzieje. Ciekawe ile ten. Dostałem achievement z tą monetką. Ciekawe, czy więcej można taki dostać. O. Witajcie. Witaj, witaj. Zatrzymani 9. Dodatek przed płacą mi w porządku. O, kasa. To za mało. Wiem. Moja żona jest chora, sąsiad zaraża wszystkich grypą. Tyle zostało po tym, jak kupiłem leki. Dam wam resztę następnym razem. Może zatrzymasz więcej ludzi, żeby było łatwiej. Znaczy, no powiem tak, no 5 i tak jest git, nie? Zawsze dodatkowy pieniądz. A wątpię, że to wychodzi jakoś na minus czasowo, szczerze mi. Migracja na zawsze się zgadza? Tak, zgadza się. Dobra, to się zgadza. O, już widzę, że dokument się chyba nie zgadza. Zgoda na wjazd. Jednak się zgadza, nieważne. Czyli Republia została mi. Truglorian się zgadza. Daty się zgadzają. No i pięknie. Chodzi pani. Mam nadzieję, że to była pani, a nie było, że jest mężczyzną tam. Bo to by było dopiero. No to już widzę, mnie nie ma dokumentów. Dokumenty, zgoda na wjazd. Nie udało mi się je zdobyć. No to słuchaj, no sorry, ale. Kurde, mam to ulepszenie, że pod tabem mam to, a odruchowo klikam nadal. Uważam, że to jest akurat lepsze takie. O! Arstoczka. Dawno nie było. Waga się zgadza. Data, no to to nie sprawdzimy. Tu się zgadza, arstoczka, Paradizna. Wydaje mi się, że tak. Zgadza się. Tylko to trzeba sprawdzić. No i spoko. Z Arstoczki. Oj. Mam nadzieję, że się ten. Jak pomyli. O. No. Mi sklikłem, nie? Non lucky. Orwech Wonor. Orwech Wonor. Kobieta. No. Inne nazwiska macie. Odciski palców. Kurde, no szkoda z tym.
Tak chyba? Tak. Szkoda, bo już <laughs> znowu będzie gościu, przyjdzie i no, widzę, że nadal się mylicie, no? Bo tam drugi dzień, co przyszedł, dwa dni miałem pod rząd teraz te upomnienia. W każdym dniu miałem przynajmniej jeden błąd. W jednym miałem dwa. Czytajcie szybko, dajcie po sensowio. Pierwszy agent nie został wpuszczony, następny pojawi się za 2 dni, nie popełnicie. Czeku, odejdź ode mnie, zostaw mnie w spokoju. Jestem tylko urzędnikiem, ja nie chcę problemów jakichś. Gdzie ty masz, człowieku, paszport? Dokumenty, dowód osobisty. Nie, nie to. Ja robię. Zasady. Paszport. Halo. Zabrali. To chłopie, o czym ty w ogóle mówisz? Idź mi stąd. O, już się myślałem, że crasha dostałem, tak jak się mi zlagowało. Republia. Truglorian się zgadza, kobieta, no powiedzmy, że tak. Redana Marc się zgadza. Tu się zgadza, tranzyt się zgadza. Daty się też zgadzają, także chodzisz. Okej, jeszcze z czasem nie jest źle dzisiaj. Nieważne. Dzisiaj jest źle jednak z wszystkim. Kobieta, wschodni Grestin, Wilhelm. Okej. Dobra, chyba się zgadza. Czas, czas, a dwie źle wpuszczone osoby, więc... Okej, ten dzień na minus jak nie wiem. Ja nie mogę. Jeszcze miesiąc, okej. Jeszcze stracę robotę i coś się stanie, nie? Import. Mapa, import. NQ się zgadza. Sebastian. To się zgadza. Chodź, człowieku, szybko, szybko. Muszę trochę nadrobić ludzi. Jestem chyba, nie jestem za dużo na plus. Nie wiem, czy na zero wyjdę w tym tygodniu. Kurczę. Z tego wszystkiego. Mariska się zgadza, kobieta. To się zgadza. Obristan Salski się zgadza. Najgorzej. Dobra, to już sobie sprawdźmy wszystko dokładnie. Obristan. Skala się zgadza, dobrze pamiętałem. To na pewno. To. Dobra. Chyba i tak wchodzisz. No kurde, dużo upomnień, naprawdę. Naprawdę. Tranzyt. A. Dziwny człowiek przyniósł pieniądze, znasz.
Odznaczamy, odznaczamy. Minus 10, nie? Ale pensja 50. Pensja 50, mimo że minus 10 na straty, byśmy mieli 60 pensji, nie? No. Plus oszczędności, plus łapówa. No trudno, trudno. O, tu są te monetki. Czyli łącznie jest ich 7. Okej. Zacząłem od trzeciego. Brzmi świetnie. Dobra, ostatni dzień na dziś. Historia Arstoczki w obrazach i przede wszystkim w słowach. 4 grudnia mamy, 82. Historia Arstoczki. Witajcie, inspektorze. Jak zdrowie dopisuje? Jakoś jest, nie? Mam do was kilka pytań. Sądzimy, że podejrzana grupa próbuje wszcząć zamieszki. Fakty. Uważamy, że niektórzy jej członkowie przebijają się przez ten punkt kontrolny, dlatego rozmawiamy. Mogę ci to dać? Widzicie może coś takiego? To symbol tej grupy. No. Tak? Tak. Bardzo dobrze. Proszę mi oddać moją oznakę i dokumenty. Co to jest? Interesujące. To tak bardzo interesujące. Myślę, że najlepiej będzie, jeśli pójdziecie ze mną. Co? Zostaliście aresztowani z powodu kontaktu z niezwykłymi środowiskami. Ministerstwo Informacji skontrolowuje wasze ostatnie dzieła. No ale chciałem przecież... Niech żyje Arstoczka. Ale przecież... Ale chciałem dobrze przecież. I no mogę kontynuować, prawda? Tak, mogę. Kontynuuj. Okej, no to słuchajcie, mamy zakończenie jedno w grze. Ale robimy dalej ten dzień, już dokończymy to. Lecimy jak najdłuższy ten, jaki możemy. Czyli nie mogę mu tego podarować. No dobrze wiedzieć. Tak, tak, tak. Ministerstwo Informacji, Biuro Dochodzeń, M. Vonel.
Okej. Ale no bez sensu to jest, że ja im oddaję, ja im daję, bo faktycznie przyszedł ktoś. Nie wiem, co się dzieje. A, karteczka też? Okej. Jeśli zauważycie coś niepokojącego, zgłoście to natychmiast. Czemu mi powiedzieć, no wczoraj mi gościu podszedł, dał mi coś, nie wiem, o co chodzi, w ogóle masakra, Antegria, Outer Gross, Outer Gross, Tranzyt, tranzyt, kilka tygodni się zgadza, daty się zgadzają, tak. Litowski Gustaw się zgadza, to się zgadza. Chodź, człowieku. Jednak nie zawsze pierwsi są dobrzy, chociaż teraz był. Jest spotkanie dyplomatyczne, no i okej. Zjednoczona Federacja. Great Rapid się zgadza. To się zgadza. O, a czy tylko pytanie brzmi... Dokumenty, pełnomocnictwo? Okej. No dobra, bo, no dobra. Nieważne. Wydaje mi się, że kiedyś było, że tylko arstoczka może być, ale mogło mi się pomylić też, więc... Orwech Wonor się zgadza. Oj. Tu się zgadza wzrost. Ej, właśnie mi wzrost zasłania, dlatego ja taką gafę zrobiłem wcześniej. Dobra. Dobrze wiedzieć tak na przyszłość. Mężczyzna. To nie ma znaczenia. Daty urodzenia się zgadzają. No dobra, chodzisz. Poszukuję inżynierów. Świadczę przysługa. Dajcie mi z tego wszystko, ja powiem inżynierem, wrócę za kilka dni. Płacę 5 kredytów za każdego. Okej. Nie wiem, czy inżynier mi się trafi jakiś, bo dawno mi się szczerze nie trafił nikt z pracą. Tak, żeby być szczery, nie? No ale cóż. Kilka dni to się zgadza, ale tranzyt? Tak, tranzyt. Kobieta się zgadza, Kolechia Wedir. Kolechia Wedir. O, Wedor. Nie zgadza się, pani dokument. Areszt. Co, jak co to jest? No areszt, proszę pani, no proszę odejść.
Następny możesz wchodzić. Tamtą panią zabiorą. Nie przejmujcie się, wszystko jest git. Obristan Skal się zgadza. Wagner Sven się zgadza. To się zgadza. 14 dni, tranzyt. Wyraz ten robi wrażenie, naprawdę jest to warte tabliczki? No cóż, najwidoczniej. Najwidoczniej tak, panie Sven. Może pan też przejść. Proszę bardzo. Aha. No nieźle. Jestem dostateczny, człowieku. To jest truja. Solidna truja. Nawet w starych systemach to by mi zaliczyło i bym przeszedł, tak? Paradizna, paradizna, waga się zgadza, wzrost. Trochę wysoki jesteś, gościu. No, albo kaptur. No dobra, może być. Nie mówię, że nie. Mężczyzna. Okej. O, to jest data urodzenia. No dobra. Nie, no to git, to git. Cały czas zapominam o tym używać. Żeby nie klikać myszką. Cały czas klikam. Jakoś tak z automatu mi wchodzi. Okej, inżynierka, proszę bardzo, legitymacja. Znaczy legitymacja, 60 dni. Wizytóweczka, proszę pani, niech pani nie przejmuje. Antegria. Gloria się zgadza, kobieta się zgadza. Termin się zgadza. Tu się zgadza, tu się zgadza. To się zgadza, kobieta. No i wszystko, nie? Fajnie, wchodzisz. Trochę oplułem te pieczątki. Ach, szkoda gadać. Szkoda gadać, naprawdę. Odwiedzam przyjaciół kilka tygodni. No i się zgadza, nie? Ross London się zgadza. Tu się zgadza, data się zgadza, tu się też zgadza jeszcze. Import. Enkio, Enkio. Następna osoba. Czas mnie goni, pieniądze trzeba robić. Gdzie pani ma zgodę na wjazd? Ziemcy. Ma pani zgodę? No to za menda. Oj. No nie mówcie, że kolejny zamach. Za kolechię. No nie, i znowu pieniądze w plecy.
Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Dziwny człowiek znowu przyniósł pieniądze. Od nas pan, żeby je spalić. 2000, no fajnie by było. Pieniądze tracę przez te ataki, no ale nie ma opcji, no. Nie biorę pieniędzy od zakonu. Obiecano ściślejszą kontrolę na granicy. Kolejny zamawiec na granicy. Nowy dyrektor w MPL. Ale te nowości, nowe jakieś zasady dotyczące wpuszczania ludzi dopiero w następnym odcinku. Na dziś kończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i do usłyszenia w następnych odcinkach.